Pozdrawiam serdecznie, witamy, podsumowujemy. Może nie w kolejności chronologicznej, ale tak sobie na koniec zostawiamy sobie Zakopane. Na spokojnie tematy polskie. Na razie parę gal, których niektóre były rewelacyjne, jak na przykład ta w Las Vegas była rewelacyjna. Poziom walk, zaangażowanie pięściarzy było mistrzostwo świata. Naprawdę, słowo honoru. Parę walk absolutnie polecam, jak opuściliście, bo oglądaliście cokolwiek innego. Trzeba to zdecydowanie nadrobić jak, jak się da. Zacznijmy od Monte Carlo. Rosyjsko-rosyjski pojedynek, a właściwie pojedynek pomiędzy dwoma promotorami rywalizującymi bardzo mocno. Egisem Klimasem, który reprezentował Bez Putina, kontra Andrzej Rabiński, czyli Butajew. To jest zwycięstwo Egisa Klimasa. Tytuł poboczny Monte Carlo, dwóch Rosjan w głównej roli. No, takie rzeczy się zdarzają, jeśli nie widzieliście gali, pewnie widzieliście, bo była pokazywana przecież w Polsce tylko dla wybranych, nie wiem ile tam było, sto pięćdziesiąt osób, dwieście osób. Zupełnie nie chodzi o kibiców, zresztą no to miało sens, dlatego że mówiłem o tym wcześniej, no ani na Butajewa, ani na Besputina, ani nawet na Cecilię Brækhus z trzema tytułami świata nikt więcej nie przychodzi. No, to zdecydowanie e, taktyczne posunięcie Eddie Hearna. Zawsze można powiedzieć, no, sala kasyna Monte Carlo, wiadomo, że więcej ludzi mogłoby, nie mogłoby przyjść. Natomiast rzeczywistość jest taka, że by to zrobił M G M Grand, to i tak by nikt nie przyszedł. Więc rzeczywistość jest jaka jest, jeśli chodzi o boks. Nie, nie, niespecjalna, niespecjalna sprawa. No tutaj, tutaj ciekawostką jest to, że Eddie Hearn bił się o tą walkę. Przetarg, nie jest to żadna tajemnica, pół miliona dolarów zaoferował za ten pojedynek. Nie bardzo rozumiem jakim sposobem, ale zaoferował równy podział po dwieście pięćdziesiąt tysięcy dolarów. Mogę wam powiedzieć od razu, że gdyby na przykład ci pięściarze nie mieli tej ochrony finansowej ze strony D A Z N i chcieli wyskoczyć na przykład na gali w Chicago, Nowym Jorku czy Los Angeles, to może pięćdziesiąt tysięcy by się dla nich znalazło. Natomiast tutaj po ćwierć miliona każdy. Jakoś to się podobno opłaca. Ja specjalnie nie wiem, znaczy wiadomo o co chodzi, jeśli chodzi o, o D A Z N, taki zupełnie na, na marginesie. Z tego co słyszę, to firma ma zamiar wejść na giełdę, jeśli nie w tym roku, to w następnym. O to chodzi, o to chodzi, żeby D A Z N weszło na giełdę, były kupione akcje i wtedy wartość tego produktu jakoś się podobno zwróci tym, którzy na to wpadli, żeby to zrobić, bo inaczej to się kompletnie nie składa, chyba się zgodzicie ze mną, nie ma co do tego wątpliwości. Walka Breka, no, Nie przekonują mnie nawet trzykrotne, nawet mistrzynie, które mają wszystkie możliwe pasy, tak jak, tak jak Cecilia, Lady Cecilia, fajne to jest i tak dalej. Eddie Hearn mówi, że w dwa tysiące dwudziestym roku zobaczymy jej walkę z Katie Taylor. No do tego to wszystko zmierza, między innymi dlatego Tom Loeffler pośredniczył w załatwieniu kontraktu, czy podpisaniu kontraktu Cecilii Brækhus właśnie z Eddie Hearnem i D A Z N i Matchroom Boxing. Zobaczymy, jak to będzie w rzeczywistości wyglądało. Na tym, na tej, na tej samej gali walka trzydziestosześcioletniego Chińczyka Zhanga z Rudenką. Pojedynek siedemdziesiąt osiem kontra sześćdziesiąt osiem, czy tam ileś. Takie jest ich, takie jest ich miejsce w, w rankingu. Pamiętamy Chińczyka, jak trenował u Mariusza, Mariusza Kołodzieja w Newark wspólnie z ekipą mm, Szczurka, czyli Kamila Łaszczyka, Wachu i tak dalej, i tak dalej. Przeprowadzał go tam Dino Duwa, który ciągle jest z Chińczykiem. No tutaj jest klasyczny przykład spróbowania wejścia na ten chiński market, że tam znajdzie się jakiś, jakiś e, e, sponsor, który, który wyłoży pieniądze, żeby pokazać go i na tym zarobić. Na razie zainteresowania nie ma żadnego. Oczywiście on sam opowiada, że jest gotowy na wszystkich e, najlepszych. Natomiast no, widzieliśmy w walce z Rudenką, zupełnie przeciętnym pięściarzem, e, że on gotowy absolutnie na nic nie jest. Natomiast, no mówię, no, wielki, dwumetrowy Chińczyk w Chinach się ten produkt sprzeda. Coraz częściej rozmawiamy w tym kontekście na temat sprzedawania produktu, no ale mówię jak jest. Specjalnie mnie tutaj, o, na punkty wygrana. E, przy okazji podsumowania to podsumujemy moje typy. Tutaj na pewno nie straciliście, bo stawiałem na Besputina na punkty, stawiałem Brækhus na punkty, także jeśli postawiliście jedno i drugie, już ta woda mineralna, mam nadzieję, w lodówce stoi. A dalej, przechodzimy do Birmingham. Tutaj, tutaj sensacja. Tutaj sensacja e, Zolani Tete kontra Casimero. Tutaj stawiałem na knockout, knockout w wykonaniu Tete. Było w drugą stronę. No muszę powiedzieć, że nie ma, nie ma jakoś wyczucia. No nie, nie miał szczęścia specjalnie tutaj e, Warren, który teraz reprezentuje, chyba w poprzedniej walce podpisał kontrakt z Tete. E, Tete miał zawładnąć rynkiem amerykańskim, natomiast Casimero, który, który wygrywał, zapisałem sobie w siedmiu różnych krajach. To jest gościu, który mówi, jest dobra walka, dobre pieniądze, wsiadam w samolot, lecę, nie narzekam i walczę. To jest tego, tego typu pięściarz.
A powiem tak, oglądając ten, ten, ten pojedynek, trzynaście kolejnych wygranych Zolani Tete, prawie cztery do jednego faworytem e, u bookmacherów. Może, może za bardzo czytał to, bo z, powiem wam, że kiedy zacząłem oglądać tą walkę, wiem, że teraz to brzmi, każdy to może powiedzieć, oczywiście, natomiast kiedy zacząłem oglądać tą walkę, pierwsza runda spokojna, a druga runda spokojna, widać, że, widać, że Tete kontroluje mm, przebieg wydarzeń. Od razu mi się skojarzyła, e, skojarzyła mi się, skojarzyła mi się walka z e, Marqueza z Pacquiao, bo tam było podobnie. Może nie do tego stopnia aż, bo tam, tam wyraźnie dominował e, pa Pacman, natomiast tutaj tej wyraźnej dominacji może nie było, ale widać było, że Tete czuje się pewnie. Zapewnie. Nie wiem, czy, czy, był to, czy był to pomysł na tą walkę. E, no gościa, który naprawdę się... No, Casimero nie pęka. To, to jest gościu, który wiadomo, że będzie walczył. Nie wiem, czy on go chciał wciągać na ten pomysł, że czujesz się zapewnie, zaatakuj. Natomiast no, w trzeciej rundzie bum, bum, odjazd. Poważna, poważna sensacja. Plany, e, nie wiem jak teraz się potoczą, e, Franka Warrena, natomiast to jest poważna sensacja. To jest poważna sensacja, zdarzyło się. No ale tak to jest. To jest, to jest boks. Zresztą no, ja stawiałem tutaj na dobrą walkę od początku, bo wiadomo było, że Casimero to nie jest gościu z łapanki, którego tam wstawiono. Natomiast, że, że Tete, no może te przerwy, pamiętamy kontuzja, miał występować w World Boxing Super Series turnieju, nie mógł i tak dalej, i tak dalej. Nie pomogło mu to, nie pomogło mu to, przegrał przez... Ciekaw jestem, co dalej będzie. Ciekaw jestem, jak dalej będzie wyglądała ta współpraca Casimero, czapki z głów, tak się wygrywa walki, w których się nie jest faworytem. A... No i chyba przechodzimy w tym momencie, chyba, chyba nawet nie. Nie, nie, najpierw, najpierw, przepraszam, najpierw najlepsza gala tego dnia. Czyli wczorajszej nocy u was i tak dalej, czyli gala w Las Vegas. A wiadomo było, że to będzie ok gala, natomiast, że będzie tak dobra gala, z tak dobrymi pojedynkami, nie wiem, podejrzewam, że jedna z najlepszych gal E S P N Plus, jakie widziałem w tym roku. Jako całość. Każda walka. Każda walka. Nie mówię o tych undercard super na dole, chociaż wiem, że tam też były walki, ale ich nie oglądałem. Natomiast to, co oglądałem, każda walka. Stuprocentowy profesjonalizm, podejście, charakter, stawianie wszystko na jedną kartę, poziom sportowy. Wszystko grało. Absolutnie wszystko grało. Kompletnie trzeba zobaczyć, nawet jak zawodnicy. Akurat walka, która spodziewałem się, że może będzie inaczej wyglądała, wyglądała e, trochę bardziej spokojnie niż się spodziewałem, ale mamy wytłumaczenie, dlaczego tak się stało. Zaczynamy od początku. Adames kontra Teixeira. Zobaczcie tą walkę. Absolutnie zobaczcie tą walkę. Macie zobaczyć jedną walkę ze wszystkich, które wam w tym momencie radzę. Teixeira kontra Adames. Serducho tych dwóch gości.
Łomot z jednej i z drugiej strony, a Teixeira wyglądający jak po zderzeniu czołowym bez samochodu z tirem od drugiej rundy. Krew mu się leje z każdego możliwego miejsca na twarzy. A coś pięknego. Naprawdę, naprawdę takie walki to ja mogę oglądać trzydzieści razy i do tej walki na pewno, na pewno będę wracał. Fenomenalna walka o tytuł mistrza świata, no bo Teixeira już na tym, na tym kongresie W B O będzie ogłoszony pełnoprawnym mistrzem świata, więc panowie wiedzieli, o co walczyli. Adames, człowiek Boba Aruma, E S P N plus. No natomiast Teixeira, nie wiem, kiedy przegrał z Curtisem Stevensem, myślałem, że to już jest game over dla niego. Natomiast okazuje się, że, że ci pięściarze mają coś. Nie wiem, no mają, mają, mają ten charakter, który, który, który wyskakuje. Adames mocniej bijący, cięższy, natomiast nic, nic nie przeszkadzało. Ta, ta lejąca się krew po twarzy nic nie mogło zastopować Teixeiry. W siódmej rundzie położył, w siódmej, w siódmej rundzie na deskach Adames zrywa się, wygląda, że uda mu się jeszcze tą walkę wygrać. Później znowu atakuje. Nie przestał zadawać ciosów. Przygotowanie kondycyjne jednego i drugiego po prostu nie z tej ziemi. Szczególnie, szczególnie Teixeira. Jednego i drugiego niesamowite, ale normalnie inna planeta. Wierzcie mi, to była absolutnie inna planeta. Musicie, musicie to zobaczyć. Mistrz świata wagi junior, junior średniej. Gratulacje dla Teixeiry. Doskonała, doskonała walka. Koniecznie rekomenduję. Musicie zobaczyć, jak macie czas oczywiście. Lecimy dalej. No, Frampton McCrory. Um, inna walka niż się spodziewałem. Spodziewałem się łatwego zwycięstwa Framptona, natomiast Frampton przyznał, że dwukrotne problemy podczas obozów treningowych z ręką. Ta ręka nigdy nie zaleczona. Między innymi, jak sam powiedział, dlatego starałem się, nie tylko dlatego, że McCrory był wyższy ode mnie i, i ten uderzenia na korpus były łatwiejsze, wiadomo, wyższy, niżej. Tutaj te schaby są. Wszystko to działa. Natomiast powiedział, że no, mniej boli, jak się bije po, po brzuchu, po nerkach i tak dalej, niż jak się bije po głowie. No, tru-, trudno, trudno nie przyznać mu racji, no bo dokładnie tak jest. Wygrał tą walkę na punkty. Tutaj wątpliwości co do tego, kto tą walkę wygra, nie było. Ja stawiałem, że wygra przez nokaut, natomiast no, to go jakoś tam tłumaczy, bo akurat wierzę mu, wierzę, dzwoniłem do, do mojego kolegi, który obsługiwał tą galę, mówi, to jest to prawda, Frampton nie chciał o tym mówić przedtem, natomiast, natomiast rzeczywiście walczył z, z dłonią, która nadawała się w parę różnych miejsc, natomiast nie na ring. Wreszcie ostatnia walka, tak mówię, to, to można odpuścić. Natomiast Teixeira plus Valdez kontra Lopez.
Nie, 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 no naprawdę, jak się ogląda te walki, to ma się wrażenie, że to jest inny sport. Naprawdę, że to jest inny sport, że rękawice to mają takie same, ring jest taki sam, ale to jest inny sport. Um, przypomnę, co się stało w tej walce. Zanim wyszli na ring, kolega Gutierrez wyskoczył, który miał walczyć z Valdezem, wyskoczył na ring mając cztery i pół kilograma. Nie przesłyszeliście się, nie funta, cztery i pół kilograma więcej ponad limit, czyli wyskoczył dwa limity więcej niż powinien na ważeniu, a mina Boba Aruma absolutnie bezcenna. Najpierw wyrzucił całą ekipę, całą ekipę Gutierreza z ważenia, wyrzucił ich, ich fajne wideo, wyrzucił ich z, z tej sceny, na której było ważenie, a później poszedł dalej. Zadzwonił do hotelu i anulował im hotel. I wyrzucił całą ekipę z hotelu. Brawo, panie Bob Arum, nie można, nie można opowiadać bzdur, że się jest gotowym do walki, po czym wyskoczyć na ważenie cztery i pół kilograma więcej, dwie kategorie wyżej niż miał walczyć. No więc Gutierrez do widzenia, odjazd. Na jego miejsce wskoczył Lopez i to wyglądało na zmianę na lepszą, mimo że Lopez jest w kategorię niżej. I rzeczywiście tak było. Dostał dodatkowy bonusik. Miał walczyć Lopez na tej samej gali. To nie jest tak, że on nie wiedział, że będzie walczył. Z innym rywalem oczywiście, a nie z kimś tak doskonałym jak, jak Valdez. Natomiast dał fenomenalną walkę. Młody chłopak, dwadzieścia trzy lata, a w drugiej rundzie wydaje mi się, że Valdez myślał, że no, przychodzi gościu z niższej kategorii wagowej, to ja tam mogę przez jego ciosy przechodzić jak przez masło. Co on mi tam zrobi? No, okazuje się, że może zrobić w drugiej rundzie Valdez na deskach. Później jednak ta siła wzięła górę w siódmej rundzie, to on ma na deskach Lopeza. Ciągła wymiana uderzeń. Ciągła wymiana uderzeń. Naprawdę. Przyjem, przyjemność, przyjemność oglądania. Um, I tutaj błąd Russella Mory. Ja zwykle po ostatnich tych przypadkach, które zdarzają się na świecie, jeśli chodzi o kontuzję zawodników, czy nawet tragiczne wypadki jak śmierć w Chicago, mówię, lepiej zatrzymać niektóre walki niż puścić dalej. Natomiast tutaj a, był na deskach Lopez, wstał, a, zadawał ciosy, parę, parę kombinacji. Jeden z tych ciosów dochodzi, dochodzi, dochodzi Lopeza, cios Valdeza, sędzia zatrzymuje walkę, Lopez ma rację, z tych czterech czy pięciu ciosów, które tam poleciały, jeden doszedł. Reszta była zablokowana. Russell Mora kończy walkę, ja bym tą walkę puścił. Ja bym tą walkę puścił, dlatego że jeden i drugi na to absolutnie zasługiwał, natomiast no, żadnego protestu nie będzie, zresztą jakby był, to by niczego tutaj absolutnie nie zmieniło. Lopez wygrywa tą walkę przez, e, walkę przez, e, przez T K O e, w siódmej rundzie, czyli podejrzewam tak jak, tak jak stawiałem. Natomiast czy stawiałem, czy nie, nie ma znaczenia. Moja opinia, że tą walka, walka powinna być puszczona, puszczona dalej.
To mamy za sobą teraz tą część, e, mamy tą, za sobą tą część, gdzie my tutaj mamy te, te zapiski i tak dalej, mamy tą część e, zagraniczną. No natomiast przechodzimy teraz do, do części polskiej. A gala w Zakopanem. A, a przepraszam, jeszcze dodam zdanie na temat, e, widziałem dzisiaj rano, nagrywam to w niedzielę tradycyjnie, krótko, e, właściwie taki przegląd, bo nie widziałem całej walki Strecki e, kontra Talarek. Tam sędziowie ogłosili e, remis. E, ja wiem, trochę to rozbieżne te decyzje sędziów, no bo, bo trzy rundy między jednym a drugim sędzią, koło remisu, mo, może, ja bym, to, ja bym tą walkę dał e, jednak może, nie wiem, pierwsze rundy były, pierwsze rundy dla Streckiego, dalej Talarek. Ja wiem, może Talarek nieznacznie, jedną, dwoma rundami, jedną rundę, ale remis jakoś tak specjalnie mnie tutaj nie, nie razi w tym pojedynku polskim. No ale jesteśmy teraz w Zakopcu. Um, tak jak wspomniałem, no, dwie walki przedtem budziły moje, moje zainteresowanie. E, zacznę od walki Fina z Mateuszem Trycem. Napisałem od razu na Twitterze brawa dla Mateusza Tryca, mój kolega z Kanady, Ryan Scalia, niepocieszony. Natomiast no, nie wiem, nie wiem czy niepocieszony, czy niepocieszony, natomiast Tryc był, Tryc był lepszym pięściarzem. Zaczynał, zaczynał Finn jak, jak milion dolarów prawie każdą rundę. Pierwsze trzydzieści czterdzieści pięć sekund do przodu, dynamika. Tryc próbuje coś tam zrobić i nagle stop. Nagle stop. Nie wiem, czy, czy on był, czy był przekonany. Podejrzewam, że tak, że był przekonany, że być może Tryc, nie wiem, przestraszy się i ucieknie, ale to nie Tryc. Także brawa dla tego zawodnika. To poważny skok jakościowy, olbrzymi skok jakościowy między, między tym, z kim walczył do tej pory. E, Nie będę robił teraz e, z Kanadyjczyka jakiegoś tam killera ringowego. Natomiast jeśli chodzi o dla chłopaka, który ma osiem walk, no, pojedynek z kimś, kto ma dwadzieścia jeden zwycięstw i piętnaście K O, silny, natomiast nie aż tak silny. Mi się wydaje, że tu jest kolejna, nie miałem okazji rozmawiać z ekipą kanadyjską na ten temat, ale tak oglądając ten, ten pojedynek T V P, zwróciłem uwagę, że nie wiem, był przekonany e, Finn, że on będzie fizycznie silniejszy, że on będzie mógł przepychać Tryca. Natomiast było odwrotnie. Do tego jakby brakowało pomysłu, jak te czterdzieści pięć sekund czy trzydzieści sekund w tej rundzie się dla Finna kończyło, no to w dalszym ciągu ten Tryc był przed nim, no i co teraz z nim zrobić? Tryc fajny, fajny lewy prosty, e, fajne. Wydaje mi się, że więcej uppercuts, bo tam aż się prosiło o te, o te podbródkowe, kiedy, kiedy szarżował, kiedy szarżował Finn, ale tak jak wspomniałem, dziewiąta walka dopiero w karierze. Chłopak ma szansę się jeszcze, jeszcze czegoś nauczyć.
Um, zobaczymy, bo jak zawsze na żywo, no może coś tak ultra super ważne, to trzeba od razu powiedzieć na żywo, ale jak nie ultra super ważne, nie. Raczej nie jest ultra, ultra super, super ważne. Um, Czerkaszyn Eklund. Mówiłem w zapowiedzi, że nie jest to temat. Nie jest, nie, nie jest to temat na walkę. Eklund poza groźnie wyglądającymi tatuażami i muzyką wychodził na ring, po pięciu sekundach robił tą pozycję, cofał się na liny i liczył sekundy, kiedy jeszcze, e, kiedy, jak długo wytrzyma. Fiodor pewnie mógł to skończyć w pierwszej rundzie, skończył to dwie rundy później. Również się załapaliśmy na tak zwany money line, bo u mnie było poniżej czterech rund, o ile pamiętacie, także dziękujemy Fiodorowi. Ci, którzy stawiali na wodę mineralną, natomiast no, nic ta walka nam nie dała. Rozumiem, że podtrzymanie aktywności. Przypominam słowa nie moje, tylko Fiodora Czerkaszyna. Nie moje, tylko Fiodora Czerkaszyna. Zawodnik, który bije się z pięściarzami gorszymi od siebie, równa do tych gorszych, a nie do tych lepszych. W dalszym rozwoju. Żeby się rozwijał Fiodor Czerkaszyn. On potrzebuje zawodników takich samych, takich samych zawodników jak on, albo lepszych. Słyszę, że jakieś tam niebotyczne sumy żądane są za, za walkę z nim. Z jednej strony wiem, no bo dobrze się pokazał na tych, na tych sparingach, to słyszałem nie tylko od kolegów z Polski, ale również kolegów z Anglii, z Callumem Smithem. Fajnie to wyglądało, natomiast no, w te niebotyczne sumy specjalnie nie wierzę, dlatego że nie chce mi się wierzyć, że zawodnik czterdziesty powiedzmy na świecie, bo ja, to jest ten przedział, który ja chciałbym zobaczyć w następnej walce Fiodora Czerkaszyna, czyli gdzieś tak koło trzydziestego piątego miejsca na świecie. To są, to są dla niego rywale. Żeby tam goście żądali jakichś niesamowitych sum. To znaczy niesamowite sumy? dwadzieścia tysięcy dolarów? dwadzieścia pięć tysięcy dolarów? No, chyba warto zainwestować. Znaczy, chyba jest nie moje pieniądze. Oczywiście łatwo wydaje się czyjeś pieniądze, natomiast no, wszystko zależy, jakie, jakie cele mierzymy. Um, e, to jest taka kategoria wagowa, w której musisz naprawdę mieć, mieć dobrych rywali. Nie ma na co czekać. Kilka, nie wiem, kilkanaście razy w tych vlogach mówiłem, że nie znoszę czegoś takiego jak mówienie, że młody i rozwojowy. Ludzie mający dziewiętnaście dwadzieścia lat są mistrzami świata w boksie. A są. I takich przykładów jest, jest mnóstwo. Albo jesteś dobry, albo jesteś niedobry. Obowiązuje to w każdym sporcie świata. Koszykówka, piłka nożna, każdy. Oceniasz umiejętności. W Manchesterze United grają piętnastoletni ludzie. piętnastoletni piłkarze. W wielu drużynach grają, bo są dobrzy. Albo jesteś dobry, albo nie jesteś dobry. Krótka piłka, więc tutaj Ktoś mi zapytał na Twitterze, no tak, panie Przemku, jak pan mówi, że, że kogoś lepszego, ma pan jakieś nazwisko. Nazwiska nie mam, ale niech to będzie ktoś trzydziesty piąty, Fiodor Czerkaszyn na to, na to zas-, zas-, zasługuje. Rozmawiamy dłużej na jego temat prawie niż walczył. A nie powinno tak być, no ale widzimy, że mamy ten talent. Każdy z nas to widzi. Fiodor wie, wie to najlepiej. Mam nadzieję, że następny rywal będzie właśnie gdzieś tak koło trzydzieste piąte, czterdzieste miejsce na świecie. Jak widzicie, ja nie chcę żadnej piętnastki, dwudziestki, bo to jest nierealne. To bez sensu by było, bo aż tak dobry, <clears throat> przepraszam, Fiodor, Fiodor nie jest. No i wreszcie główne danie wieczoru. Diablo, Tyler Mabika. Tutaj krótka rozmowa z Andrzejem e, Wasilewskim na Twitterze. Pozwolę sobie zacytować, co ja napisałem. E, już tutaj w tym momencie wrzucamy. Powiecie mi, co, co o tym myślicie. Bo nie każdy ma Twittera. Ktoś mi się w tym momencie, ktoś mi się w tym momencie zapyta, e, dlaczego czytasz, co jest na Twitterze. No, nie każdy ma Twittera. No to moja opinia po tej gali. Żeby nie być gołosłownym, Przemek Garczarczyk szesnaście godzin temu. Diablo, a bez formy przed Makabu, Mabika podobno niewygodny, to niewygodny w cudzysłowie napisałem, dlatego że jeden z, jeden z kolegów nie komentujących, bo komentujący, panowie, piątka. Tak powinno to wyglądać, tak powinien wyglądać komentarz tej walki. Bardzo mi się podobał uczciwy komentarz ze strony kolegów z T V P. A teraz po walce jeden z, z, jeden z kolegów, którego, przepraszam, nie znam, w wywiadzie rzucił taki temat, że Mabika to niewygodny rywal. Wcale nie niewygodny, bardzo super prosto walczący gość. Ultra łatwy, nie niewygodny, ale nie o to chodzi. Cały tweet. Diablo bez formy przed Makabu, Mabika podobno niewygodny, to szósta dziesiątka świata. Fakt, szósta dziesiątka. Koniec szóstej dziesiątki. A, a i tak wygrał trzy cztery rundy. trzy cztery rundy wygrał na sto procent. Znaczy remisu to nie było, bez jaj. Trzy rundy wygrał na pewno, na siłę można mu dać cztery rundy, czyli sześć do czterech dla Diablo, a siedem do trzech, coś koło tego. Niepokojące te kontuzje ręki Diablo, powtarzający, a, że nie mógł zadawać ciosów, a, że nie był przygotowany do końca, jeśli chodzi o fizycznie. Um, Diablo to twój problem, dalej mój tweet, że musiałeś zbijać czternaście kilogramów. Nie dawajmy takich argumentów. Naprawdę, proszę was. Zresztą sam Andrzej Wasilewski, który się obraził o ten tweet, teraz, teraz powiem, co, co napisał, zwracał na to uwagę, że się zapuścił. No to Andrzej, no nie, nie możesz jednego dnia mówić, że się zapuścił, a drugiego dnia być obrażony, że ja piszę, że, że, że ma czternaście kilogramów. To, że miałeś kontuzję ręki, nie znaczy, że nie mogłeś biegać, trenować, trzymać wagi, Diablo. To, to nie jest, to nie jest, to nie jest absolutnie e, do wytłumaczenia, żadna wymówka. Na Makabu trzysta procent lepszy albo powtórka z Murata. No taka jest rzeczywistość. Każdy to widział. Napisałem tego tweeta. Andrzej Wasilewski odpowiedział.
Okej. Przemek, proszę Cię, po pierwsze trochę szacunku, bo dzięki polskim pięściarzom Twoja praca, e, pasja i praca ma rację bytu. Po drugie, każdy, a więc szczególnie Ty, świetnie rozumiesz, że taki zawodnik jak Diablo nie jest w stanie, nie powinien być w takiej walce otwarty na niepotrzebne ryzyko. Moja odpowiedź, żeby ten temat zakończyć. jeden. Pisanie o tym, co każdy widział, nie jest brakiem szacunku. dwa. Mówiłem o niepotrzebnym ryzyku w zapowiedzi walki. Ci, co oglądali vlogi, wiedzą. A jest różnica między walczeniem ostrożnym i słabym. Tak mi się w każdym razie wydaje. Pytanie trzecie. Według Ciebie Diablo walczył dobrze. Numer cztery. Mam pasję do boksu. Polski boks ma zero wspólnego z moją racją bytu. Ponieważ tutaj Andrzej Wasilewski zasugerował, że nie wiem, pisanie pozytywnie o polskich pięściarzach wpływa, nie wiem, na moją, na moją kieszeń. Zero wpływa. Pozytywnie czy negatywnie. Jak zawsze mówię to, co widzę, czy mi się podoba, czy nie. Ciekawe, że, że odzywamy się dopiero wtedy do mnie, jak jest, coś mówię, nie tak jak po linii jest. Bo jak mówię dobrze, to jest cisza. Nikt, nikt już nie mówi, Przemek, dzięki, że zauważyłeś walkę, a, a robię to wielokrotnie, jeśli chodzi o, jeśli chodzi o pięściarzy Knockout Promotion. Także Diablo, no spodziewałem się, no mówię, no sześćdziesiąty, nie spodziewałem się oczywiście żadnego pójścia na ryzyko, bo nie o to chodzi, tak jak napisałem w twicie, można walczyć ostrożnie, ale kontrolować walkę. Natomiast tutaj było za, za, za wiele było takich no, rzeczy, które nie rozumiem. No, brak kompletnie podwójnego lewego prostego. Każdy lewy, lewy prosty to, to Mabika miał wrażenie gościa, który, nie wiem, walczy z Mike'em Tysonem, nie wiedział, co się dzieje. Wiele, wiele, wiele rzeczy w tej, w tej walce no, wskazywało na to, że, że no, nie był przygotowany. Nikt mnie nie przekona, że nie przekona mnie, że to był dobrze przygotowany. Nie mówię w tym momencie, że była to wina Fiodora Łapina, proszę mnie dobrze zrozumieć. Natomiast w tym pojedynku, a biorąc pod uwagę cele, bo to nie jest tak, że Diablo sobie walczy przez następne dwa lata w Polsce, może tam kiedyś będzie jakaś tam walka ze Szpilą i tak dalej, nie, nie ma, nie ma znaczenia. My mówimy tutaj o gościu, o którym się pisze co, co trzydzieści sekund w różnych mediach, że będzie walczył o tytuł mistrza świata. Zupełnie inna poprzeczka, zupełnie inny sposób wymagania, a zupełnie inny, przepraszam, nie sposób wymagania, tylko to, co wymagamy od kogoś takiego. Ja nie oczekiwałem jakiegoś wymiany strzału na strzał, bo to był idiotyzm. Mówię zresztą we vlogu, nie będę się powtarzał. Natomiast spodziewałem się ułożonego Mabikę, przepraszam, ułożonego Diablo, który spokojnie będzie pukał, czekał, nie wiem, potraktuje to jako walkę testową przeciwko zawodnikowi, który walczył z tym samym pięściarzem, z którym on ma, on ma walczyć. Czyli ten test można by, można było zrobić. Natomiast za mało argumentów po swojej stronie miał Diablo, żeby, żeby z tej walki zrobić pozytywny tekst, test. Tutaj pozytywnego testu nie było. A po prostu walka, walka się odbyła. No, równie dobrze można tą walkę można było zrobić w sali gimnastycznej.
I też byłoby zaliczone te W, czyli, czyli win, wynik poszedłby w świat, ranking by nie spadł. Natomiast przekonywanie mnie, że to jest dobrze walczący Diablo, Diablo jest, jest zaklinaniem rzeczywistości. Tak nie było. To nie był dobrze walczący Diablo. Ja lubię Diablo. My się znamy dwadzieścia lat. Diablo wie, że ja go lubię, ale to nie znaczy, że ja muszę tutaj wciskać wam kit, bo nie o to chodzi. Nie o to chodzi. To by było na tyle. Na zakończenie wrzucam zdjęcie obiektu zbudowanego przez sześć tygodni przez ekipę z Arabii Saudyjskiej. Nie mogę się doczekać. Od czwartku lecimy z przekazem z Rijadu. Pozdrawiam Was serdecznie. Miłej niedzieli. Odpoczywajcie. Na razie.